Buongiorno a tutti, tutti sono felici e contenti. Dobrze, następna lekcja i cóż tu mamy? I servizi di emergenza, czyli pomoc w nagłych wypadkach. L'ambulanza to oczywiście jest ambulans, karetka pogotowia. Paramedico to ratownik medyczny. L'agente albo poliziotto to policjant, który nosi l'uniforme, no bo cóż innego. Stazione di polizia to wiadomo, le manette to są kajdaneki, sirena jest oczywiście, la luci i l'auto della polizia, le luci to są światła. L'arresto to areszt, furto, furto brzmi jak jakieś porwanie, ale to jest włamanie. L'aggressione to napaść, bo aggredire to napadać. Tu jest troszkę inne znaczenie, to słowo agresywny ma, słowo związane z agresją. Denuncia to skarga, indagine, indagine to śledztwo, il sospetto podejrzany. Tutaj jest ciekawa różnica, ciekawa una differenza interessante tra spagnolo et italiano jest taka, że po hiszpańsku podejrzany to jest sospechoso, czyli ma oddzielny przymiotnik, a tu jest przymiotnik, który wywodzi się z dokonanej formy czasownika, tak? Czyli jest sospetto. L'accusa to jest oskarżenie. Fla caserma dei Vigili del Fuoco, to jest remiza. Jeszcze raz, fla caserma, czyli oni mają koszary, koszary. Dei Vigili del Fuoco. Casco, autopompa. Autopompa to jest wóz strażacki. L'ascia to jest l'ascia, ascia się pisze, to jest toporek. No oczywiście jeden to jest vigil del fuoco, nie vigile del fuoco, tylko vigil, ten strażak, vigil del fuoco. Scala di sicurezza, wyjście ewakuacyjne. L'allarme antifumo, czyli czujnik dymu. L'allarme antincendio to przeciwpożarowy. Idrante to oczywiście hydrant, a estintore gaśnica. Potrzebna jest policja, straż pożarna, karetka pogotowia. Ho bisogno della polizia dei vigili, della polizia dei vigili del fuoco di un'ambulanza. C'è incendi a doszło do wypadku, ale jak incendio to przecież jest pożar, jak doszło do wypadku. Incendi to są pożary, bez sensu. Chiamate la polizia, wezwijcie policję. Chiamare, chiamare, tak jak mi chiamo, to samo, tak jak po francusku czy tam tak to. Appelez la police, tak też, je m'appelle, to jest to samo.
Llamar też to samo, policías, me llama i tak dalej. La banca to bank, ale il banco, czyli la banca, la banca to bank, ale il banco to jest okienko, zawsze mi się to myli. Il cassiere, la banconota, la banconota, carta di credito, mobile banking, numero di conto, l'assegno to czek, l'assegno, carta di debito, karta debetowa, oczywiście il prestito, prestito to pożyczka, tak? Czyli mi a presto, czyli mi pożyczył, prestire to jest pożyczyć. L'imposta, podatek, risparmi, oszczędności, tak? I professore, gli italiani sono spendacchioni o risparmiatori, czyli Włosi są oszczędnisiami, czy przelewają pieniądze, tak? Gli italiani sono spendacchioni o risparmiatori. Tak, czyli risparmi to oszczędności i risparmi. Lo scoperto, dosłownie odkrycie, to jest debet, o dziwo. Pagamento to jest zapłata, wpłata, versare to wpłacać. Versare dosłownie, versare to jest na przykład lać wodę, więc to jest to ten sam czas. Valuta estera, obca waluta. Il travel check, nikt chyba tego już nie używa. Ufficio di cambio, kantor wymiany walut. Il tasso dei cambi, kurs walutowy. Co tu mamy? Cassa automatica, tak? Bankomat to kasa automatyczna. Tastiera to klawiatura, schermo ekran, finanza, broker, corso per la finanza to finanse w liczbie mnogiej. Po hiszpańsku jest naprawdę w liczbie mnogiej las financias, a tu jest la finanza, to jest finanse jako typ zawodu, tak? Un tipo della professione. Corso per azione, cena akcji. Consulente, nie consulente, consulente, nie inny doradca, jest consulente. W ogóle jest oczywiście consigliere, nie? Ale tutaj jest mi da un consiglio, tak? Doradź mi. Ale consulente finanziaria. Borsa valori, bez żadnego spójnika. Borsa valori, giełda. Il contabile, księgowy. To tak samo jak po hiszpańsku. I tasso d'interesse, stopa procentowa. W ogóle tasso, tassi to są podatki. Denominazione, nominał. Investimento, inwestycja. No i dobrze, bo nie żadne jaja typu inversión po hiszpańsku. Tylko investimento, takie trzeba. I dividendi, capitale netto, kapitał własny. Capitale netto to jest własny.
Portafoglio, titoli, akcje. Ale różnie dobrze mogą być le azioni, więc głupio. Le comunicazioni, łączność, różne łączności. Sportello, okienko. Postino to jest listonosz. Banco, comptoir, to już było. I cliente, timbro postale, francobollo to znaczek. La busta to koperta. La busta to samo słowo co do biust rzeźbowych. La lettera to list, ale to jest też litera, nie? Lettera. Posta aera, poczta lotnicza. Posta raccomandata, polecona. Mittente, adres zwrotny. Il mittente, la firma, podpis. La consegna, doręczanie. Affrancatura, opłata pocztowa. Dobra, to nie jest aż takie ważne. Vaglia postale, przekaz pocztowy. Fragile to jak jest kruchy towar. Non piegare, non piegare, to samo co po hiszpańsku, no pegar, nie zginać. Alto to jest, że tą stroną do góry, dosłownie alto, czyli wysoko. Buca delle lettere, dziwne, bo buka tak samo jak buka u muminków, B-U-K-A, buka. To jest skrzynka pocztowa. Ale to jest na poczcie, uwaga, nie jest to samo słowo jak w hiszpańskim, bo własna to jest kasetta. Czyli buka to jest duża taka na stacji pocztowej. Ricevitore, tak, receiver, tak samo po angielsku, słuchawka, telefono, tak, ricevitore. Telefono a scheda, to jest na kartę, taki uliczny, video telefono, wideotelefon, pacco, pacco, przez dwa C, pacco, paczka, corriere, kurier, oczywiście, chyba że Corriere della Sera, to jest taka gazeta. Comporre, zajęty numer, comporre. Czemu nie po prostu occupato, ale dobra. La chiamata a carico del... Dobra, messaggio di testo, il messaggio di testo, SMS, pewnie mówią testo po prostu, czyli tekst. Tak jak Amerykanie mówią tekst, nie? I text me. Dobrze, l'albergo. L'albergo to jest hotel. Ricezione, z recepcja, prawda? L'addetta alla ricezione, recepcjonistka. Nie ma osobnej słowa, ale mi się wydaje, że jest recepcjonista, ale dobra, nie ma. No ale addetta albo addetto alla ricezione. L'ospite, ospiti to są goście, też mi to słowo wypada. Facchino to jest bagażowy, a nie jeba. L'ascensore, winda, numero della camera, wiadomo, camera singola, camera doppia, camera a due letti, dwa łóżka, bagno privato, osobna, dosłownie oddzielona. Privato, słowo privato pochodzi od pozbawiony albo oddzielony.
Włosi wymyślili to słowo, bo po raz pierwszy tam były via privata, to znaczy były takie kawałki Florencji, które były w średniowieczu oddzielone dla ważniaka, szlachcica. Servizio di pulizia, to jest pokojówka. Servizio di pulizia. Brzmi jak instytucja, to osoba jest. La palestra, siłownia. Servizio in camera, co tutaj jest? Vassoio to jest o dziwo taca ze śniadaniem na przykład, vassoio della colazione. No i co tu jest jeszcze? Pensione completa, zakwaterowanie z pełnym wyżywieniem. Mezza pensione, niepełne. La pensione con colazione. Avete una camera libera o una prenotazione, prenotata, tak? O camera prenotata per questa notte. Vorrei una camera singola. Następny capitolo to jest, co to jest? I acquisti, tak? Acquisti i acquisti. Chociaż kupować jest raczej comprare niż acquistare, ale dobra. Centro commerciale, no bo co innego, jest tam atrio, jest primo piano, pierwsze piętro, jest scala mobile, tak, czyli ruchome schody, jest reparto bagagli, reparto calzature, assistenza ai clienti, czyli dział obsługi klienta, la guida al negozio, czyli dosłownie przewodnik po sklepie, a nie lista sklepów, jak po naszemu. Il commesso to sprzedawca i camerini to przymierzalnie. Camerino to przymierzalnia. Czyli mały pokoik po prostu. Camera, camerino. Dobra, grande magazzino, dom towarowy. L'abbigliamento da uomo, da donna, profumeria, bellezza, come la bellezza, czyli piękno dosłownie, kosmetyki, biancheria, czyli bielizna, arredamento per la casa, wyposażenie mieszkań, arredamento, merceria, pasmanteria i articoli da cucina, la porcellana, articoli elettronici, illuminazione, gli articoli sportivi, giocattoli, giocattolo, giocattolo to zabawka, i giocattoli, zabawki, cancelleria, cancelleria to artykuły papiernicze, reparto alimentari, reparto to alimentari, dział spożywczy, supermercato, kasjery, jest corsia, corsia to nie Korsyka, tylko przejście takie pasilio, tylko włoskie corsia, lettore di carte di credito, czytnik kart kredytowych.
Carrello to wózek, cestino to koszyk, lettore ottico czytnik, znowu kolejny. Codice a barre to samo co w hiszpańskim, kod paskowy, codice di a barre. Dosłownie kod w paski. Codice a barre to bardziej jest w paski, tak jak alla polacca, czy coś w tym stylu. La panetteria to nie jest nic nieprzyzwoitego, tylko to są panetteria, to jest pieczywo. Latticini. Latticini to są produkty mleczne, frutta, owoce, verdure, warzywa, carne, mięso, pesce, ryby, salumeria. Brzmi jakby coś brudnego, a to są z hiszpańskiego delikatesy. Cibi pronti, dania gotowe. Bibite, napoje. Articoli di toilette. Co ciekawe, toilette się pisze po francusku. I cibo per animali, gli articoli elettrici. Dobra. Farmacia, farmacia, czyli apteka. Crema schermo totale, czyli krem z wysokim filtrem, dosłownie ekranem, bo schermo to jest ekran. La crema schermo, filtr, że w ogóle jest z tym filtrem. Czyli on jest jakby, wyobrazić sobie, że to jest ekran, który nie dopuszcza do nas tego słońca całego. L'assorbente to jest podpaska, l'assorbente. Fazzolettino to chusteczka higieniczna. Antisettefugol, środek odstraszający owady. Kapsula, pomata, compressa, unguento, czyli maść. Pomata to też właściwie maść albo krem. Właśnie to jest raczej pomata po włosku, to jest bardziej krem, a po hiszpańsku pomada to była bardziej maść. Supposta, czyli dosłownie podłożone, to jest czopek. Der Puder jest der Puder z niemieckiego. Nie poivre, nie nic takiego, tylko puder po niemiecku. No dobra. La siringa, strzykawka, siringa właściwie, siringa. O dziwo. Sciroppo, il gel, lo spray. Pisze się po angielsku, czyta też po angielsku, spray. Le gocce, krople. Il ferro, żelazo, calcio, wapń, magnesio, insulina, multivitamina, effetti collaterali, effetti, tak? Collateral damage, efekty uboczne. Pasticche antinausea, przeciwko chorobie lokomocyjnej. Antidolorifico, il sedativo, sedativo to uspokajający. Sonnifero, il sonnifero, tabletka na sen.
W ogóle lek to la medicina. Fioraio, kwiaciarnia. Pracuje tam fiorista, kwiaciarka. No i co oni tu mają za głupie kwiaty? Gerbera, rosa, frezja, orchidea, peonia, łodyga to stelo, narciso to jest narcyz, narciso to jest żonkil. No, dobra. Mazzo di fiori to jest wazon kwiatów, tak, bukiet kwiatów. O, mazzo, mazzo, M-A-C-C-O. Mazzo to jest chyba w ogóle maczuga, o ile pamiętam, ale nie jestem pewien. Francobolli, znaczek, cartolina, karta pocztowa, bo to jest teraz jesteśmy all'edicola, edicola to jest kiosk z gazetami, coi giornali, i giornalino a fumetti, czyli dosłownie gazetka w dymki, giornalino a fumetti, czyli komiks, la rivista, czasopismo, giornale to zwykła gazeta, pacchetto di sigarette, papierosy, l'accendino, zapalniczka, accendere to oczywiście zapalać, pipa, fajka, bocchino, cybuch, fornello, główka, sigaro, sigaro, confetterie, cukiernia, scatola di cioccolatini, tavoletta di cioccolata, cioccolatino, caramelle, caramelle to uwaga, cukierki. Ale jak dodamy la caramella mu, to jest tofi. Caramella, i tutaj jest jakiś błąd, na pewno nie jest guma do żucia, to jest coś innego. Caramella gommosa, pianka, mente, dobra. Biscotto, biscotto to jest herbatnik, nie biszkopt. Gli altri negozi, czyli inne sklepy. Pasticceria, pasticceria to ciastkarnia, macelleria, sklep mięsny, pescheria, rybny, negozio di calzature, obuwniczy, drogheria, fruttivendolo, sklep warzywny. Oni raczej fruttivendolo, sklep owocowy bardziej mówią, jako jedyni chyba na świecie. Gioielleria to jubiler, gioielli to klejnoty. La libreria, księgarnia, negozio di antiquariato, negozio di mobili, czyli meblowy, la boutique to butik, sartoria, zakład krawiecki, lavanderia, pralnia samoobsługowa, lavasecco, pralnia chemiczna, negozio dietetico, sklep ze zdrową żywnością, negozio di animali, zoologiczny, di liquori, tak jak Hiszpanie, likworami, czyli monopolowy z alkoholem. Negozio di articoli per l'arte, sklep z artykułami plastycznymi. I il mercato to taki zwykły, otwarty, aperto, mercato aperto, prawda, na sulle strade. Zwykły rynek, mercato. No to cóż, Tyle. C'è tutto per adesso e ci vediamo. Ci vediamo. Nie pronto, nie pronto, nie powiedz pronto, bo znowu prestissimo. Presto.